Witam Państwa. Tematem prezentacji jest utworzenie modułu iVend umożliwiającego pobranie danych z przykładowej bazy danych. Jest to druga część tej prezentacji. W pierwszej części omówiłem, w jaki sposób utworzyć taki moduł, z jakich najważniejszych elementów ten moduł się składa oraz w jaki sposób taki moduł podłączyć w programie iVend. W drugiej części chciałem Państwu pokazać, w jaki sposób przygotować dane, które będziemy pobierać z przykładowej bazy danych. Zaczniemy od pobierania towarów z bazy danych. Nasza baza danych to była baza o nazwie Compax. Nasze towary znajdowały się w tabeli o nazwie dict podświetlenie articles. Jak wygląda implementacja tej części modułu, która umożliwia pobranie tych danych z bazy? Tworzymy sobie klasę o nazwie ArticleService. Nazwa tej klasy może być dowolna. Najważniejsze, aby rozszerzała ona klasę o nazwie ArticleServiceAdapter. Klasa ArticleServiceAdapter zawiera takie metody jak isValueList, getValue, getValueList i getValueSelectedList. I tymi metodami dzisiaj się zajmiemy. Zacznę od omówienia metody, która umożliwia pobranie listy towarów. Taka metoda na wejściu posiada listę kryteriów, które określają, jakie towary chcemy pobierać z bazy. Natomiast na wyjściu jest to lista obiektów o nazwie article. Budowę tej klasy article możemy znaleźć w katalogu iVend, w katalogu model. Mamy tu opisane, z jakich pól składa się ta klasa oraz jakie inne klasy, z jakich innych klas dziedziczy.
Będzie to potrzebne przy tworzeniu obiektu tej klasy. Zaczniemy wpierw od połączenia do bazy danych. Tworzymy połączenie do bazy. Następnie składamy zapytanie, które umożliwia wyciągnięcie listy towarów. Jak wygląda składanie takiego zapytania? Ja już mam przygotowaną taką metodę, która jako parametry ma nazwę tabeli oraz listę wszystkich kolumn, które chcę wyciągnąć z tej tabeli. Po przygotowaniu takiego zapytania wykonujemy takie zapytanie. Nasze zapytanie wykonywane jest w klasie, która przechowuje wszystkie informacje o naszym, naszym module. Jak sobie wejdziemy do tej klasy, to jest to metoda, która na wejściu ma dwa parametry, a w środku wykonuje metodę query z klasy S Q L Debug. Nasza klasa S Q L Debug to jest taka klasa, która wyświetla na outpucie treść naszego zapytania i na rzecz obiektu statement wykonuje metodę execute query. Po wykonaniu takiego zapytania w przypadku metody, która pobiera listę towarów, tworzymy pętlę, w której będziemy tak długo nasłuchiwać, aż nie skończą się dane z wyniku naszego zapytania S Q L. Następnie do listy, którą wcześniej utworzyliśmy, listy towarów, dodajemy obiekty, które przygotowujemy za pomocą metody prepareArticle. Nasza metoda na wejściu posiada klasę ResultSet, to jest klasa, która przechowuje dane z zapytania S Q L-owego, a na wyjściu jest to klasa Article. Jak ona jest zbudowana, nasza klasa prepareArticle? Tworzymy obiekt naszej klasy Article i ustawiamy poszczególne pola. Zaczynamy od pól, które są na poziomie zero. Poziom zero jest to poziom, danych pól, które są podstawowymi danymi naszego towaru, czyli I D, rozszerzone I D, typ towaru, kod towaru, nazwa towaru. W przypadku poziomu drugiego są to takie pola jak nazwa, stawka V A T i inne, które są opisane w pliku article kropka T X T. Na potrzeby naszej prezentacji uzupełniam tylko pole opis towaru oraz stawkę V A T. Dodatkowo na poziomie drugim ustawiamy różnego rodzaju listy. W naszym przypadku jest to lista cen towarów. No i jak wygląda uzupełnienie takiego modelu? Wyciągamy z, naszej, z naszego obiektu result set, wyciągamy poszczególne pola, czyli wyciągamy dane z kolumny I D, z kolumny kod, z kolumny nazwa, opis i przypisujemy do poszczególnych pól w naszej klasie article. Czyli wykonujemy tutaj takie mapowanie obiektu, który reprezentuje wartość wyniku S Q L-owego, do naszego obiektu article. Po utworzeniu takiego obiektu dodajemy nasz obiekt do listy. Po wykonaniu pętli zamykamy nasze połączenie i nasza funkcja kończy działanie. W przypadku y, pobierania na przykład jednego y, towaru z bazy za pomocą podania mm, kodu wygląda to podobnie. Też mamy przygotowanie S Q L-a. Dodatkowo S Q L dostaje parametr, który mówi nam o tym, jakiego, jakiego kodu chcemy, z jakim kodem chcemy pobierać nasz towar. I następnie wykonujemy zapytanie S Q L-owe, które jak w poprzednim przypadku też tworzymy połączenie do bazy, wykonujemy zapytanie za pomocą metody execute query i sprawdzając, czy nasz towar faktycznie znajduje się w bazie, czyli dostaliśmy wynik w zapytaniu S Q L-owym, wykonujemy tą samą metodę, co w przypadku pobierania wszystkich produktów, czyli prepare article. I znowu tworzymy nasz towar na podstawie danych, które dostaliśmy z S Q L-a.
Podobnie sytuacja wygląda przy pobieraniu kontrahentów z bazy. Też mamy metodę, która pobiera listę kontrahentów. Też mamy metodę, która przygotowuje odpowiednio S Q L-a na podstawie nazwy tabeli czy tabel i kolumn, które znajdują się w tych tabelach. Podobnie jak w przypadku towaru, też wykonujemy execute query, sprawdzamy w pętli nasze, naszych kontrahentów i dodajemy do naszej listy utworzony obiekt kontrahenta. Nasz obiekt kontrahenta, tak jak w przypadku towarów, też ma jakieś swoje pola, też ma I D, też ma kod, nazwę i dodatkowe pola, które są opisane w pliku kontraktor kropka T X T. Po przygotowaniu takich metod, po wykonaniu mapowania obiektu, który przechowuje dane z S Q L-a do obiektu, który reprezentuje nasz moduł towaru, article, możemy sprawdzić, jak takie dane wyglądają po wyciągnięciu z bazy. Wykonajmy sobie metodę, która, która przetestuje nam pobranie listy towarów z bazy. To takie proste sprawdzenie, czy nasz wynik jest tylko różny od null, czy w ogóle pobraliśmy jakieś dane. Kompilujemy nasz, nasz kod i sprawdzamy, jakie dostaliśmy wyniki w wykonaniu zapytania. Mamy obiekt, który reprezentuje nam listę pobranych towarów. Pobraliśmy pięć towarów. Mamy pięć obiektów, które reprezentują ten towar. Mamy I D, nazwę. W przypadku pierwszych towarów dwóch nie ma kodu, dopiero mamy go w trzecim. Mamy opis, opisu nie ma, mamy I D, mamy nazwę, I mamy obiekt, który reprezentuje nam stawkę V A T tego produktu. To bym chciał bardziej omówić, w jaki sposób pobierać takie obiekty, które są obiektami słownikowymi. W przypadku, kiedy pobieraliśmy listę towarów, pobieraliśmy też informację o tym, jaką daną stawkę V A T posiada towar, który pobieramy z bazy. Tutaj akurat wszystkie towary mają stawki dwa, ale w przypadku różnych stawek musielibyśmy pobrać dany towar z bazy i znowu wykonać zapytanie do S Q L-a i wyciągnąć informację, jaka to jest stawka V A T o tym I D. Ponieważ tutaj mamy powiązanie pomiędzy tabelami D I C Article a tabelą V A T Rates. W przypadku wszystkich towarów oczywiście jest to stawka dwadzieścia trzy procent. I teraz w przypadku tych towarów, otwórzmy sobie jeszcze raz ten, tą tabelę. Żeby nie wykonywać za każdym razem zapytania S Q L-owego dla osobnego towaru, ponieważ to było, bardzo obciążało serwer S Q L-owy, w module przygotowujemy sobie tak zwany cache, który będzie przechowywał nam listę takich wartości jak właśnie stawka V A T. Ponieważ stawka V A T czy jednost-, na przykład jednostki towarów, czy na przykład inne, które są takimi typowymi wartościami słownikowymi, warto przechowywać w cache'u. One się zmieniają bardzo rzadko, więc warto, warto te wszystkie wartości, tak jak na przykład w tym przypadku, gdzie mamy tabelę ze stawką V A T, wczytać tylko raz w momencie, kiedy uruchamiamy nasz moduł i przechowywać go, dopóki ten moduł nie zostanie wyłączony. Jakie mamy, jakie mamy plusy takiego rozwiązania? Nasz, nasza, nasza lista wszystkich stawek V A T wczytywana jest tylko raz. Lista taka nie jest, nie jest duża, więc nie, nie zabiera dużo pamięci. Natomiast plusem jest to, że uzupełnianie da-, danych o stawce V A T wykonujemy już nie wykonując zapytania S Q L-owego, tylko wyszukujemy to w naszym module, wykonując taką prostą czynność jak pętla. Taka pętla wykonywana jest na pamięci, więc koszt żaden, a znacznie przyspiesza pracę wyciągania danych z bazy. Jak utworzyć taki słownik? Tworzymy sobie listę Nasza lista składa się z wcześniej utworzonego modelu. Taki model to jest klasa reprezentująca naszą, nasze dane stawki V A T. Czy mamy I D, mamy jej wartość i nazwę, czy podobnie jak jest w tabeli. Mamy I D, nazwę i stawkę V A T. To są najważniejsze informacje, które potrzebujemy. Po utworzeniu takiego modelu i utworzenia listy przechodzimy do klasy o nazwie initCache i tu wykonujemy wczytanie naszych stawek V A T, które wczytaliśmy przy uruchomieniu naszego modułu i zapisan-, zapisan-, zapisaniu tych, tych stawek V A T do naszej listy. Jak wygląda metoda, która wczy-, wczytuje stawki V A T? Podobnie jak w przypadku towarów, tworzymy połączenie, wykonujemy nasze zapytanie. Nasze zapytanie to jest nazwa tabeli plus kolumny, które znajdują się w tej tabeli. I w pętli wczytujemy wszystkie wartości z naszej bazy, zapisując do naszego modelu podręcznego, który wcześniej utworzyliśmy. Jak to wygląda podczas uruchomienia modułu? Moduł uruchamiany jest przy, za pomocą metody start. Tak, tu wykonujemy to na testach za pomocą start. Nasza metoda start wykonuje połączenie do bazy, a następnie wykonuje metodę po uruchomieniu start. Po, metoda po uruchomieniu start ma wywołanie metody initCache, która właśnie wykonuje wczytanie tych wartości do listy. Możemy sobie sprawdzić, jak to, jak to wygląda w praktyce. Uruchamiamy nasz test. No i wykonał się, wykona się metoda, która pobrała stawki V A T i zapisała nam do naszej listy. I na naszej liście znajduje się siedem pozycji, ponieważ w bazie mamy siedem stawek V A T. I mamy wczytane I D stawki, nazwa stawki i wartość stawki V A T.
Po wczytaniu y, takich, po wczytaniu tych stawek V A T z naszej bazy, zapisaniu sobie jej, tych stawek, tej listy naszej ze stawkami V A T do cache'u naszego podręcznego, możemy później z niego korzystać choćby przy tworzeniu właśnie nowego obiektu, który reprezentuje towar. Tutaj mamy tworzenie naszej, naszego obiektu, który przechowuje informację o stawce V A T. Jak to wygląda? Wywołujemy naszą metodę, która wyszukuje stawkę V A T w na, już na podstawie metody, którą wcześniej pokazywałem, czyli jest pętla, która przeszukuje nasze wszystkie stawki V A T i po I D dopasowuje, wyszukując odpowiednio model, który reprezentuje tą stawkę. Następnie pobieramy z naszego modelu już informacje, które potrzebujemy, czyli wartość naszej stawki plus jej symbol. Czyli w tym przypadku nie musielibyśmy już wykonywać dwóch zapytań do bazy. W przypadku małej ilości danych, tak jak tutaj, no to nie jest to widoczne. Natomiast w przypadku wyciągania większej ilości danych, na przykład jeżeli mamy tych towarów już w tysiącach, jest to już odczuwalne. W przypadku, kiedy byliśmy musieli wykonywać tyle razy zapytań S Q L-owych, ile jest towarów na bazie. Czy po utworzeniu takiego modelu nasze dane zostają już przetworzone dalej przez program do integracji? W jaki sposób jest to już indywidualne podejście każdej integracji. My przygotowujemy taki mechanizm uniwersalny, który po prostu umożliwia tylko pobranie dan-, danej listy towarów czy jakichś wybranych danych z bazy. Tak jak w przypadku, który pokazywałem Państwu wcześniej. Dodatkowo, mm, oprócz metod, które pokazywałem, start, stop, czy gdzie pobieramy, yy, czy startujemy nasz moduł, gdzie pobieramy odpowiednio dane z naszego, z naszego modułu, czy to towary, czy kontrahenci. W naszym module jeszcze znajdują się takie metody jak isConnection, o którym mówiłem w pierwszej części. Jest to metoda, która wykonuje zwykłe zapytanie S Q L-owe do bazy. Wykonuje zapytanie sprawdzające, jaka jest godzina, tylko po to, żeby sprawdzić, czy mamy połączenie z bazą, czy nie. Dodatkowo znajdują się jeszcze metody refresh cache oraz clear cache. To są metody, które umożliwiają już na działającym module w programie iVend odświeżyć nasz cache, czyli odczytać na nowo wszystkie te parametry, które są parametrami konfiguracyjnymi. W naszym przypadku były to stawki V A T.
Jak to wygląda już na działającym programie? Po ustawieniu naszego modułu, skonfigurowaniu go, czy ustawieniu parametrów wejściowych, ustawieniu poziomu dostępu, czyli jak głęboko mamy uzupełniać nasz obiekt, czy to na poziom zero, czy na poziom jeden, czy na poziom dwa, czyli to jest tutaj ten, to jest ten if, który sprawdza, jaki aktualnie poziom ustawiony jest. Nasz poziom wczytywany jest za pomocą metod setAccessGetLevel i setAccessPutLevel, czyli poziom dostępu do danych zapisu przy zapisie i poziom odczytu danych. Dodatkowo możemy na module ustawiać różnego rodzaju akcje. Możemy sobie na przykład ustawić akcję, która wykona nam sprawdzenie, czy jest połączenie z bazą, na przykład co godzinę, lub raz dziennie odświeży nam cache. Te akcje są powiązane z metodami, które pokazywałem wcześniej, czyli isConnection to jest akcja, która sprawdza nam, czy jest aktywny moduł, oraz odświeżenie cache to jest metoda refresh cache. Możemy też dodać inne akcje typu wyczyść cache, czy w ogóle zatrzymać nasz moduł, czy wystartować go na nowo, w zależności od jakichś parametrów, które nas interesują. Po uruchomieniu modułu, po wystartowaniu naszych modułów, mamy taką listę modułów, które aktualnie są uruchomione. Każdy taki moduł ma możliwość zatrzymania go, czyli wymuszenie ręcznie zatrzymanie tego modułu. W tym momencie moduł został zatrzymany, czyli została wy- wykonana metoda stop, lub uruchomienie takiego modułu ręcznie za pomocą uruchom. W tym momencie nasz moduł został uruchomiony, czyli została wykonana nasza metoda start w naszej klasie. Dodatkowo znajdują się jeszcze metoda, która umożliwia właśnie odświeżenie cache'u, czyli po kliknięciu odśwież cache zostały wczytane wszystkie wartości, które mieliśmy ustawione. W naszym przypadku było to odczytanie listy stawek V A T, czyli to jest wykonanie tej metody refresh cache.
Myślę, że omówiłem już chyba największe, naj, najważniejsze aspekty tworzenia modułu zewnętrznego w systemie iVend i pomogą one w tworzeniu potencjalnych przyszłych modułów systemu iVend. A na razie dziękuję za uwagę. Do widzenia.